Witam serdecznie z tej strony ZaiberX. Dzisiaj pokażę, jak zdobyć już trzeci blueprint, a dokładnie pendrive ze schematem do egzoszkieletu, żeby go ulepszyć. Są cztery schematy i wtedy będziemy mogli maksymalnie ulepszyć. Oczywiście najbardziej nas będzie interesowało szybkie bieganie, bo to jest takie całe clue, ale wszystkie pozostałe trzy również mają duże znaczenie i daje nam to niesamowite możliwości. Dobra, gdzie się znajduje? Ostatnie dwa znajdują się w Prypeci. No niestety tak, dopiero fabularnie w pewnym momencie dochodzimy do tego momentu. Jeżeli dojdziemy, musimy dokładniej przejść tu. Jak możemy zaobserwować, jest to kasyno. Ten blueprint znajduje się oczywiście w kasynie. Wcześniej będziemy musieli stoczyć całkiem ciężką walkę, ponieważ tu będą dwa psy te, co się rozmnażają. Będzie sarenka. Oczywiście jelonek Bambi ma to do siebie, że on przyzywa całą masę potworów, więc w pierwszej kolejności go zabijemy. Wchodzimy do kasyna, idziemy na sam koniec i tutaj znajduje się kolejny schemacik. Pojemnik z ołowiu. No dobra, sobie to zgarnę. Oczywiście na innych materiałach pozostałe będą trzy oraz oczywiście gdzie znaleźć można najlepszy kombinezon, czyli egzoszkielet diament. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.